Chcemy kupić sobie laptopa, telefon, słuchawki, to porównamy ceny, parametry, może zapytamy kogoś o radę, sprawdzimy recenzję.
Mhm. Mhm.
I z dobroczynnością już tak raczej to nie wygląda.
Mhm. Nie jest tak prosto.
Tutaj bardziej kierujemy się emocjami. Możemy sobie sięgnąć po ten efekt zidentyfikowanej ofiary, czyli efekt, w ramach którego jeśli na zdjęciu widzimy jedną osobę z imieniem, z historią, to nasz mózg jest w stanie to przetworzyć jak fabułę, co szybko przetwarza znowu na reakcję emocjonalną.
Mhm. Mhm.
Koncentrowanie się na jednej ofierze wywoła w nas chęć pomocy bardziej nawet niż w sytuacji, w której na tym zdjęciu znajdzie się raptem jedna dodatkowa osoba, powiedzmy.
Mhm. O.
Wtedy ten efekt już zanika.
Ale jest to okrutne w sumie, nie?
To jest chociaż
Trochę. <laughs> Okrutny mechanizm, który gdzieś jest w naszych głowach.
<laughs> dlatego między innymi by do tej chęci pomagania wychodzącej prosto z serca tak ważne jest, żeby dokładać uważną analizę.